Dziś wspólnie ze Stowarzyszeniem Miłośników Szańca zorganizowaliśmy kolejną akcję honorowego oddawania krwi w Wiejskim Domu Kultury w Szańcu. Klub działa od 7 lat i do tej pory udało nam się zorganizować ponad 20 takich akcji, na których łącznie uzbieraliśmy około 500 litrów krwi. Zachęcamy wszystkich do wstąpienia w szeregi naszego klubu.
Który raz oddaje pan krew?
Paręnaście razy już oddałem.
A dlaczego warto oddawać krew?
Gdyż nie można jej wyprodukować. Musimy ją sami oddawać, żeby pomagać innym.
Co pana skłoniło, żeby dzisiaj oddać krew?
Oddaję regularnie, staram się tak w miarę mniej więcej co 2-3 miesiące oddawać, a i zauważyłem, że jest akcja organizowana tutaj u nas lokalnie. No pomyślałem, że czemu nie? Po co gdzieś jeździć daleko, jak można w rodzinnej wiosce oddać i coś zrobić dla ludzi.
A skąd się pan dowiedział o akcji?
Jestem członkiem Stowarzyszenia Miłośników Szańca i także Klubu Honorowych Dawców przy Ochotniczej Straży Pożarnych. No i obserwuję obie te organizacje na Facebooku, stąd wiem, co się dzieje i dlatego też jestem tutaj.
Który raz pan oddaje krew?
Koło 14 raz.
A co pana skłoniło do oddawania krwi?
Sam mam wśród znajomych osoby, które potrzebują krwi. Są różne zdarzenia. Dzisiaj mówimy wypadki, nowotwory i warto pomagać. Ja powiem tyle. Warto pomagać jeszcze raz i oddawać krew.
Dziękuję bardzo.